Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Gabriela Deda i witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Oribunny. Dzisiaj opowiem Ci o książkach, które w ostatnich tygodniach zawitały na moich półkach. Mam do pokazania ponad trzydzieści pozycji, więc nie ma co przedłużać, od razu przechodzimy do rzeczy. Najpierw pokażę Ci te książki, o których już mogłaś słyszeć na moim kanale, a później przejdziemy do nowości, które mm, dopiero poznasz, o których dopiero Ci opowiem. Jeśli oglądałaś moje podsumowanie kwietnia, to wiesz, że kwiecień stał u mnie pod znakiem komiksów. Na moją półkę trafił Heartstopper, czyli jeden z najbardziej uroczych, kochanych, fantastycznych, ciepłych mm, komiksów, jakie przeczytałam i w ogóle historii, jakie przeczytałam. E, bardzo mi się ta historia podobała. Jeśli masz ochotę posłuchać o niej więcej, to odsyłam Cię właśnie do podsumowania kwietnia. No ale pierwszy tom Heartstopper em, dzielnie teraz zdobi moje półki. W marcu rozpoczęłam też współpracę z wydawnictwem poznańskim, od którego dostałam dwie książki. Zapytaj filozofa, czyli taka książka o właśnie filozoficznych rozważaniach, odpowiedzi na najbardziej nurtujące nas pytania. Z czytania tej książki jest osobny reading vlog, więc również Cię do niego zapraszam. A druga książka, czyli Kobiece True Crime i że Ci nie odpuszczę, to jest taka, taki zbiór historii kobiet, kobiet, które mordowały mężów, nie mężów, różne osoby. Obie te książki są z serii Zrozum, czyli z takiej popularno-naukowej serii, więc obie trafiły na moje półki w ostatnich tygodniach i obie już zdążyłam przeczytać. W tym samym reading vlogu, w którym opowiadałam o Zapytaj Filozofa, mówiłam też o moim zamówieniu z Vinted z trzema książkami z wydawnictwa Pauza, więc teraz tylko szybko Ci je przypomnę. Ostatnie stadium, czyli książka o kobiecie, która jest już kobietą dojrzałą i chyba nie jest do końca zadowolona ze <laughs> swojego życia, ze swojej pracy, jest lekarką i trochę nie za bardzo jej się podoba to, co robi. Nie wiem dokładnie, o czym jest ta książka, jak zresztą wszystkie te, te, te książki z pauzy, bo brałam je trochę na czuja, no ale bardzo chciałabym w końcu się troszkę zapoznać z właśnie z tym wydawnictwem, z książkami z tego wydawnictwa, bo do tej pory czytałam tylko jedną, więc Ostatnie stadium, które zbiera bardzo dobre opinie, znalazłam na Vinted w bardzo dobrej cenie, więc no nie mogłam się powstrzymać. Z tego samego zamówienia mam jeszcze Archiwum Zagubionych Dzieci, czyli książkę, która chyba ciągnie, do której ciągnie mnie chyba najbardziej z całego tego zestawienia. Mamy tutaj mm, wycieczkę z Nowego Jorku do Arizony, wycieczkę mm, samochodową, e, rodzinną, gdzie jadą rodzice oraz dzieci. No i właśnie tutaj rodzą się jakieś konflikty między rodzicami, w to wszystko są jakoś zamieszane dzieci, muszą słuchać, co się dzieje między dorosłymi. Mm, taka właśnie rodzinna mm, historia z pewnymi problemami i z podróżą przez Stany Zjednoczone w tle, czyli coś, co bardzo, bardzo mnie ciekawi i no jestem naprawdę bardzo ciekawa, mam nadzieję, że niedługo uda mi się po tę książkę sięgnąć. Ostatnią książką jest Komodo, Tutaj chyba wiem najmniej. Wiem, że mm, główny bohater wyjeżdża z Kalifornii i dołącza do swojego brata, który jest w Indonezji. I nie za bardzo wiem, o czym jest ta powieść. Nie chcę się wczytywać, bo nie chciałabym sobie psuć niespodzianki. Ta książka zbiera również bardzo dobre opinie od premiery, która była chyba zresztą niedawno, dlatego też jestem jej ciekawa. Do tego z jakiegoś powodu bardzo podoba mi się ta okładka, nie wiem, te kolory zupełnie do mnie przemawiają, więc Komodo również zasila moje półki. Dostałam również paczuchę książek od Empiku, e, ją również pokazywałam Ci w tym samym reading vlogu, więc tutaj szybciutko nowe wydanie klasyka Stary Człowiek i Morze Ernesta Hemingwaya od wydawnictwa Marginesy w nowym przekładzie. Pięknie wydana książka, naprawdę na żywo prezentuje się jeszcze lepiej niż wyglądała na stronie wydawnictwa. Ma też taką wstążeczkę. No ja Hemingwaya e, oczywiście czytałam jeszcze chyba w gimnazjum, wtedy kiedy jest lekturą szkolną i pamiętam, że nie bardzo przypadł mi do gustu, ale na pewno chcę go sobie przypomnieć, bo wydaje mi się, że po prostu to nie był mój czas, nie był mój moment na Hemingwaya, a na pewno chcę sobie po prostu powtórzyć lekturę, przekonać się, może Hemingway tym razem nieco bardziej do mnie trafi. Pacjentka, czyli głośny, bardzo głośny thriller, który wyskakiwał absolutnie wszędzie i wszystkim z lodówki. No ja od czasu do czasu mam ochotę na takie książki, więc fajnie mieć coś w zanadrzu pod ręką, kiedy najdzie mnie ochota. Nie słyszałam bardzo dużo o tej książce, tylko tyle, że było o niej głośno, ale z racji tego, że no, o thrillerach to już w ogóle staram się niczego nie czytać, no to nie zanurzałam się w te wszystkie recenzje. Jeśli najdzie mnie chęć na coś takiego, no to będę miała pod ręką. Ludzie, krótka historia o tym, jak spieprzyliśmy wszystko, czyli taka literatura ciekawostkowa, popularno-naukowa. Było o niej również <laughs> bardzo, bardzo głośno w, w internecie i w ogóle na, w księgarniach można ją było znaleźć na każdej półce, więc ja, no, jak widzisz, seria Zrozum i tak dalej, wydaje mi się, że to jest podobny klimat, takie ciekawostki właśnie trochę, żeby się dowiedzieć o świecie, o historii, o społeczeństwie, w ogóle o wszystkim, więc kiedyś na pewno sobie do tego zajrzę. Molly, czyli e, romans, obyczaj, coś, po co ja nie sięgam być może jakoś bardzo często, ale czasami mnie nachodzi, jak właśnie przychodzi wiosna, lato, mam ochotę na coś lżejszego, na jakieś odmurzenie, albo właśnie kiedy czytam za dużo trudnych książek poruszających jakieś e, bolesne tematy, no to mm, fajnie jest mieć też coś na oderwanie. E, o tej książce nie wiem nic, nie słyszałam o niej nigdy, nie widziałam jej nigdzie, więc e, może tym bardziej e, będzie warto po nią sięgnąć, może mnie czymś ciekawym zaskoczy.
Dostałam również dwie książki z empikowego wydawnictwa i są to książki science fiction. Pierwsza to Niezwyciężone, antologia opowiadań science fiction. Z tego się bardzo cieszę, bo em, mam takie poczucie, że to może być książka, która trochę pozwoli mi przełamać moje bariery przed science fiction. Ja się tego gatunku boję, nie sięgam po niego, bo no mam w sobie duży lęk, że to będzie coś, co mi się zupełnie nie spodoba, dlatego mm, cieszę się bardzo. Mm, po opowiadania może będzie mi trochę łatwiej sięgnąć, niż gdyby zaczynać od razu z grubej rury i na przykład czytać Dune, bo taki miałam zamiar. No nie wiem jeszcze, jak to się potoczy, ale bardzo się z tego cieszę. A druga powieść to Fuga, o niej nie wiem e, za wiele, e, więc no zobaczymy. Tutaj wiem, że są jakieś, no jak to w science fiction, tak? Technologia wychodzi chyba na pierwszy plan. No zobaczymy. Jeśli się wkręcę w to science fiction, no to na pewno będę, e, będę czytać. Jestem też bardzo ciekawa, jak wypadają właśnie książki wydane przez e, to wydawnictwo Empik Go, dlatego no na pewno będę się zapoznawać. Teraz przechodzimy do książek, o których jeszcze nie miałam okazji Ci tutaj opowiadać. Zaczynamy od mojego prezentu urodzinowego od przyjaciółki, czyli od Villette Charlotte Bronte. Najnowsza książka z tej ekskluzywnej serii ze świata książki, no oczywiście trafi do mojej kolekcji. Bardzo się cieszę, że w końcu jest coś kolejnego od sióstr Bronte w tej serii, bo Wichrowe Wzgórza i Dziwne losy Jane Eyre są już za mną, a siostry Bronte dużo bardziej do mnie przemawiają niż na przykład Jane Austen, więc um, cieszę się niesamowicie. No wygląda jak zwykle przepięknie ta książka, te wydania są absolutnie zachwycające. Nie wiem, o czym jest ta powieść i nie chcę się e, zagłębiać, tym bardziej, że właśnie mm, myślę, że Charlotte Bronte do mnie trafi. Dziwne losy Jane Eyre trafiły bardzo mocno w tamtym roku, więc mm, wydaje mi się, że to będzie coś dla mnie, mm, więc na pewno będę czytać. Mam również coś, co bardzo, bardzo mnie ucieszyło, gdy się dowiedziałam, że zostanie wydane, czyli Jestem gotowa, zbiór, wybór wierszy Anny Świerszczyńskiej. Anna Świerszczyńska to jest poetka, która absolutnie zmieniła moje postrzeganie świata, moje podejście do życia i to jest poetka, dzięki której mm, zaczęłam nazywać się feministką, która pokazała mi ten feminizm taki, jaki mm, najbardziej do mnie trafiał, ale niestety jej um, tomiki wierszy, szczególnie Jestem baba, były bardzo trudno dostępne, nie było żadnego wydania, nie było żadnego dodruku, no i w końcu mamy wybór wierszy. Właśnie jest tutaj również sporo utworów z tomu Jestem baba. Jestem zakochana. Jeśli nie znasz twórczości Anny Świerszczyńskiej, to koniecznie się zapoznaj, bo to nie jest taka poezja, jaka się zazwyczaj z poezją kojarzy, że tak powiem. To nie jest Mickiewicz, to nie jest Szekspir, nic takiego. To jest wspaniała, feministyczna, piękna poezja, bardzo dosadna, czasami szokująca, trudna w odbiorze i sprawiająca, że nie wiemy za bardzo, co ze sobą zrobić. Mm, ogromnie się cieszę, że ta książeczka trafiła w końcu w moje ręce. Mamy tutaj też um, Fantastyczny wstęp do tych wierszy, więc naprawdę ogromnie się z tej książki cieszę. Dalej mam jedną z nowości z wydawnictwa Cyranka, Upamiętnienie. Książka, która zbiera dość mieszane opinie. Ja jeszcze po nią nie sięgnęłam, zobaczymy. Słyszałam, że tutaj język bywa czasami taki bardzo dosadny, brutalny i taki, no, że aż troszkę odpychający. No jest to historia o związku, o tym, jak ten związek się kończy. Nie do końca wiem, w którą stronę to idzie. W każdym razie o jakiś, o jakimś burzliwym związku, burzliwej relacji. Myślę, że niedługo będę po nią sięgać, być może w czerwcu, tak sobie planuję. Cieszę się, że, że tę książkę kupiłam, no bo gdy tylko ją zobaczyłam, no to wiedziałam, że, że to będzie coś, po co będę chciała sięgnąć. Dalej mam taką wielką cegiełkę, na którą również się cieszę, ale nie mam pojęcia, kiedy ja po nią e, sięgnę. Cała siła, jaką czerpię na życie, świadectwa, relacje, pamiętniki osób L G B T Q plus, m, pamiętniki e, polskie, więc to jest takie polskie świadectwo, m, polskie wspomnienia. E, bardzo, bardzo jestem tego ciekawa. Przekartkowałam ją sobie m, i naprawdę no, zrobiła na mnie wrażenie. Do tego jest też bardzo kolorowa, bo ma, e, każda część jest w innym kolorze. Wydaje mi się, że to będzie spotkanie bardzo bolesne, bardzo trudne emocjonalnie mm, i takie, które no, zostawi we mnie jakiś taki cierń, jakiś ból, ym, żal, no ale trochę chyba też o to chodzi. Jestem bardzo jej ciekawa i mm, chciałabym ją przeczytać, tylko kurczę, właśnie nie wiem, kiedy się za to zbiorę, zabiorę, bo no jak widzisz, książka jest dość potężna, ona ma em, ponad prawie tysiąc stron i do tego jest w takim dużym formacie, mm, ale mam ogromną nadzieję, że się w końcu zmobilizuję i przeczytam, bo jestem jej szalenie, szalenie ciekawa. Ostatnio udało mi się też dorwać e, Annę Kareninę w dwóch tomach z tego wydania mm, Romansów Wszechczasów. Nie jestem pewna, jakie to jest wydawnictwo, ale bardzo, bardzo podoba mi się ten, właśnie te wydania. Są naprawdę przepiękne, kwieciste, fantastyczne i no, moje serce jest bardzo rozdarte pomiędzy tymi wydaniami, a tymi ze świata książki. No ale oczywiście, skoro już kolekcjonuję te ze, te ze świata książki, no to nie będę tych samych klasyków sobie powielać, no ale Annę Kareninę kupiłam, bo kiedyś w końcu muszę to przeczytać, jakoś tak nigdy się nie złożyło. Książka jest też dość, też jest dość gruba, ale jestem jej bardzo ciekawa i może w końcu, jak już mam takie piękne, fantastyczne wydania, no to się za nie zabiorę. Swing Time, Zadie Smith, książka autorki, której jeszcze niczego nie czytałam, no a jest to taka jedna z ważniejszych autorek współczesnej prozy, prozy feministycznej również i trochę mi było wstyd, że jeszcze nic Zadie Smith nie czytałam, wiedząc, jak ważna to jest autorka, dlatego stwierdziłam, że coś sobie kupię. Akurat um, udało mi się na Vinted znaleźć Swing Time w dobrej cenie, więc wzięłam.
Em, tutaj, no jak można się troszkę spodziewać po tytule, mamy em, muzykę, e, mamy jakieś taneczne elementy, zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że mi się spodoba, mm, ale wydaje mi się, że akurat co jak co, ale Zadie Smith powinna do mnie trafić, więc mm, no, zobaczymy, kiedy uda mi się ją przeczytać, e, ale cieszę się, że w końcu trafiła na moją półkę, bo skoro już leży, no to jest szansa, że się za nią wezmę szybciej niż później. Dalej mam Szramy, jak psychosystem niszczy nasze dzieci. Em, Książkę o tym, dlate-, dlaczego w Polsce na przykład odsetek samobójstw wśród dzieci i młodzieży jest tak wysoki, bo faktycznie jest. Z czego to się bierze, z jakimi problemami e, mierzą się dzieci i ich rodzice, co trzeba zmienić, co warto zmienić w polskim systemie edukacji, psychiatrii i tak dalej, i tak dalej. Słyszałam, że jest to książka <laughs> bardzo trudna, bardzo szokująca, ale taka też no, ciężka emocjonalnie, dlatego muszę po nią sięgnąć w odpowiednim momencie, ale mm, bardzo chcę ją przeczytać, bardzo chcę ją poznać, bo to są rzeczy ważne, którymi trzeba się zainteresować, ym, o których trzeba mówić y, głośno i trzeba mieć po prostu ich świadomość, świadomość, więc no liczę, że po szramy sięgnę ym, za jakiś czas. Nie wiem, czy niedługo, bo też nie wydaje mi się, żeby wakacje czy, czy wiosna była, było, żeby to były dobre okresy, żeby takie książki czytać, przynajmniej u mnie, więc być może troszkę odczeka, ale na pewno niebawem po nią sięgnę. Jedna z nowości z wydawnictwa Agora, Agora, którą e, musiałam przeczytać, jak tylko zobaczyłam, że będzie wydana. Ostateczne rozwiązania ludobójcy i ich dzieło. No ja e, interesuję się takimi rzeczami, jak być może wiesz, e, jak zauważyłaś po niektórych, po niektórych reportażach, czy, które czytam, czy książkach, które w ogóle są na moich półkach. To też będzie trudna rzecz. No mamy tutaj w ogóle przedstawione ludobójstwa przeróżne z różnych zakątków świata, z różnych momentów w historii. Książka jest też gruba, więc zakładam, że bardzo kompleksowo traktująca ten temat. Mamy tutaj zapewne Ruandę, mamy wyniszczenie Ujgurów, no mamy mnóstwo bardzo trudnych kart z historii świata, z historii ludzkości, ale znów ja wolę być świadoma niż nie, dlatego po takie książki sięgam chętnie, o ile mm, o takiej chęci typowej można tutaj mówić. Wiem, że to będzie trudna rzecz, ale potrzebna, ważna, więc no jestem na to gotowa. Sama, czyli e, książka, z tego co się zorientowałam, bardzo trudna, znów, <clears throat> o wykorzystywaniu seksualnych nieletnich. Historia e, Kasi, właśnie dziewczynki, która przeżyła która przeżyła takie ym, wykorzystywanie, maltretowanie. No i jest to książka, którą <laughs> bardzo chciałabym przeczytać i odkąd ją kupiłam, nie mogę się zebrać, żeby po nią sięgnąć, bo wiem, co mnie czeka. Wiem, jakie mm, trudne emocje będą mi towarzyszyć, ale znów po raz kolejny już to mówię, wiem również, że muszę się tego dowiedzieć i muszę to przeczytać i nie ma dla mnie żadnych wymówek i ja w końcu to zrobię, na pewno będę tę książkę ym, czytać, więc no póki co leży, bardzo mi zależało na tym, żeby ją mieć i mam nadzieję, że niedługo będę mogła ją już przeczytać. To jak już tak kontynuujemy tę passę trudnych tematów, to mam jeszcze reportaż z wydawnictwa Czarnego, jedna z nowości, chociaż no, już trochę minęło, odkąd wyszła. Głośnik w głowie o leczeniu psychiatrycznym w Polsce. Znów bardzo ważny temat, bardzo potrzebny. Słyszałam y, mieszane opinie o tym reportażu, ale większość na plus, większość pozytywnych. Podobno jest taka bardzo publicystyczna, w takim bardzo publicystycznym stylu napisana. Y, zobaczymy. Mi to w sumie chyba nie przeszkadza jakoś bardzo. Tutaj mamy z tyłu blurba od Jacka Hołba, co jest już dla mnie wystarczającą zachętą. No, temat znów potrzebny, istotny, o którym trzeba dużo mówić, więc na pewno niedługo po nią sięgnę. Moja pierwsza książka z wydawnictwa Filtry, jeszcze nic nie czytałam, ale dom y, odbił się głośnym echem na Bookstagramie, przynajmniej w tym moim bąbelku, dlatego stwierdziłam, że ją y, kupię i zobaczymy. Y, Podobno jest to historia o, y, jest to historia kobiety, która pracowała w domu publicznym w Berlinie. Y, nie wiem nic więcej, y, nie mam pojęcia, o czym jest tak głębiej ta książka, ale tyle mi wystarczyło, żeby się zainteresować. Będę ją czytać na pewno, nie wiem jeszcze kiedy, muszę na nią mieć ochotę i nastrój, ale jeśli ta książka jest tak dobra, jak wszyscy mówią, no to wydaje mi się, że to naprawdę będzie mocna rzecz, może nawet na topkę roku. Zobaczymy. Nie mam pojęcia, kiedy po nią sięgnę. Jak mnie najdzie, u mnie to też jest takie wszystko bardzo spontaniczne. Ja nie do końca potrafię sobie zaplanować lektury, bo zawsze mam ochotę na coś innego i jestem takim bardzo emocjonalnym czytelnikiem, więc no, zobaczymy. Kobiety, rasa, klasa, czyli książka o kobietach, rasie i klasie. Nic więcej tutaj nie trzeba mówić. Wydawnictwo Charakter, no czyli raczej pozycja, która nie rozczaruje. W ogóle bardzo ciekawie wydana. Okładka jest jakby z takiego papieru z recyklingu. Bardzo ciekawa w dotyku. Podobno fantastyczna rzecz. Więc zobaczymy. Jest to książka, która już powstała w latach osiemdziesiątych chyba i dopiero teraz w Polsce zostaje przetłumaczona, chociaż nie wiem, czy to jest pierwsze wydanie, ale ponoć nie straciła za bardzo na aktualności. I sprawdziłam, w osiemdziesiątym pierwszym roku została wydana po raz pierwszy. Książka ważna w dziejach feminizmu, więc no oczywiście musiałam się zainteresować. Liczę, że za jakiś czas uda mi się po nią sięgnąć. A jeśli chodzi o jeszcze feministyczne tematy, to mam absolutny klasyk, Niewidzialne kobiety.
O danych statystycznych i o tym, jak em, okazuje się, chociaż nie jest to jakieś wielkie zaskoczenie, że nasz świat jest stworzony pod mężczyzn i pod to, żeby im żyło się wygodnie, niekoniecznie em, uwzględniając w tym wszystkim kobiety. Podobno jedna z najważniejszych, najpotrzebniejszych książek, jeśli chodzi o feminizm, em, i jestem jej bardzo, bardzo ciekawa. Sprezentowałam ją też nawet mojej przyjaciółce. Em, zobaczymy, czy em, uda mi się ją niedługo przeczytać, ale do niej mnie ciągnie tak bardzo, bardzo, bardzo. Tylko po prostu ostatnio czytałam dość sporo takich feministycznych książek, bo i Bad Feminist mi się trafiło i mam teraz na półce Solnit w, pra- w planach bardzo bliskich do przeczytania, więc nie wiem, kiedy się na nią zdecyduję, no ale na pewno jej nie odpuszczę i mam ogromną nadzieję, że jeszcze w tym roku ją przeczytam. Podziemie pamięci Yoko Ogawy z wydawnictwa Tajfuny. W ogóle uwielbiam, jak Tajfuny wydają książki. Ja mam tylko Ukochane równanie profesora z tego wydawnictwa, <laughs> którego jeszcze nawet nie przeczytałam. Um, ale um, Podziemie pamięci to jest historia o wyspie, na której znikają jakieś takie bardzo różne przedmioty w stylu kapelusze, jakieś fotografie, wstążki i nie za bardzo jeszcze wiem, z czym to się będzie wiązało, no ale jestem ciekawa, to mnie dość zaintrygowało, ten opis z tyłu. No i nie wiem, nie czytałam jeszcze nic wydawnictwa Tajfuny, tak jak mówiłam, więc trochę nie wiem, czego się spodziewać. Literatura azjatycka niestety póki co z tych książek, które czytałam, do mnie nie trafiała, więc zobaczymy, jak to będzie. Może akurat Yoko Ogawa do mnie trafi, tak jak trafiła do wow, wielu, wielu osób, bo jej książki były w topkach w ostatnich kilku latach bardzo, bardzo często. Na Vinted udało mi się też zgarnąć za dwa złote książkę Nadzieja z wydawnictwa Agora. Książkę, którą widziałam, kiedy została wydawana, ale jakoś tak się wtedy na nią nie skusiłam. Ona powstała na początku pandemii i ym, dochód z niej został zebrany właśnie na pomoc z walką z wirusem. I są tutaj naprawdę duże polskie nazwiska i są tutaj bardzo różne teksty różnego rodzaju. Mamy na przykład Myśliwskiego, Orbitowskiego, mamy Pawła Piotra Reszkę. No mamy naprawdę znakomitą tutaj mieszankę polskich autorów i autorek i mamy tutaj właśnie krótkie opowiadania, jest też komiks, mamy chyba jakieś eseje, generalnie wszystko, a wszystko skupia się wokół tytułowej Nadziei. Jestem ciekawa, zobaczymy. No, bardzo, bardzo jestem ciekawa, naprawdę, bo te nazwiska tutaj mówią same za siebie. Mamy też Olgę Tokarczuk, Hannę Krall, Ewę Lipską, Wojciecha Chmielarza, więc Sylwię Chutnik, więc po prostu najważniejszych, najlepszych polskich autorów z przeróżnych, przeróżnych gatunków. Światło między oceanami. I ja słyszałam, że ta książka wyciśnie ze mnie ostatnią łzę. I kupiłam ją tylko dlatego, że obiecano mi, że będę płakać. Jeśli nie będę płakać, to będę srogo rozczarowana i będę rzucać przedmiotami, bo ja czekam na książkę, która wzruszy mnie do tego stopnia, żeby się popłakać. Był Heartstopper, który wycisnął ze mnie pierwsze łzy, ale to były innego rodzaju łzy niż oczekuję. Ja chcę łzy smutku, rozpaczy i w ogóle czegoś takiego bardzo przejmującego i mniej pozytywnego. I wiem, jak to brzmi, ale ja jestem niestety twardą czytelniczką i oprócz tego Heartstoppera w tamtym miesiącu nic nie udało, żadna książka nie podołała zadaniu wyciśnięcia ze mnie łez. No i tak jak mówię, obiecano mi, że Światło między oceanami może to zrobić albo ma dużą szansę, więc trzymam za słowo. Liczę, że się uda, bo jak nie, to będę zła. <laughs> No tak troszkę sobie żartuję, ale mam dużo oczekiwania odnośnie takiego ym, ładunku emocjonalnego, więc no nie wiem, pewnie gdyby nie to, gdyby nie ta obietnica łez, <laughs> to w życiu bym po tę książkę nie sięgnęła, bo to trochę nie moje klimaty. No ale zobaczymy, y, może akurat coś się uda, może to będzie to przełamanie. Krucyfiks Chrisa Cartera. Książka, o której nigdy wcześniej nie słyszałam, dopóki kilka osób nie zaczęło o niej wspominać na Instagramie i że mówi, mówiąc przy okazji, że jest to jeden z takich mocniejszych, mroczniejszych kryminałów, thrillerów może bardziej, jakie te osoby czytały, więc e, ja ostatnio trochę się przekonuję do tego gatunku, jakoś tak troszkę więcej staram się e, czytać, e, więc no mam, cieszę się i e, no jeśli mnie najdzie w końcu na jakiś taki mocny thriller, no to chociaż będzie coś na półce. Ostatnie dwie książki to takie, które znalazłam w koszu e, w jakimś Carrefourze. E, Sarah J. Maas, Catwoman i e, Leigh Bardugo, Wonder Woman, czyli książki w świecie D C. Ja nie jestem jakąś wielką fanką D C, ale ciekawi mnie takie ujęcie superbohaterskie. Książki kosztowały po trzynaście złotych, więc nie zastanawiałam się jakoś długo. Nie będę po nie sięgać jakoś w najbliższym czasie, tak mi się wydaje. No ale tak sobie będą leżeć. Zobaczymy. Ja generalnie Wonder Woman bardzo lubię. To jest akurat moja taka kobieca bohaterka, którą lubię oglądać zawsze, więc no stwierdziłam, że okej, zobaczymy. A tutaj z kolei Sarah J. Maas mnie troszkę zachęciła, bo jej dwory mi się podobały, a jeśli chodzi o Catwoman, no to ja nie za wiele tam ogarniam. Wiem, że się bujała z Batmanem, jak, jak był. <laughs> No zobaczymy. Mam nadzieję, że, że mi się spodobają, ale nie mam zupełnie oczekiwań co do tych książek i traktuję je jak, jak takie totalnie lekkie czytadełko. I to już wszystko, jeśli chodzi o książki, które y, zgromadziłam w ostatnich miesiącach. Daj mi koniecznie znać, czy jest tutaj coś, po co powinnam sięgnąć w pierwszej kolejności, czy jest coś, co polecasz, y, czym warto się zainteresować. Mam nadzieję, że też znalazłaś tutaj troszkę inspiracji dla siebie, a tymczasem bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!